Raz, dwa, raz, dwa. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Bądź zdrów, zachowaj balans. Ja jestem Paula, jestem trenerką personalną i żywieniowcem, a w tym miejscu będę chciała bardzo prostym językiem przekazywać Ci wiedzę, aby podnieść jakość Twojego życia i abyś był i żył w zdrowiu fizycznym i psychicznym. W dzisiejszym odcinku poruszę temat tego, dlaczego Twoja sylwetka się nie zmienia. Natomiast będę chciała zahaczyć o bardziej prozaiczne i życiowe błędy i to, co może Cię gubić, a nie sam fakt deficytu i tego całego procesu, jak to wygląda. Możliwe, że w innych filmach poruszę ten temat, jak wygląda w ogóle odchudzanie, ale dzisiaj skupię się na tych błędach, które prawdopodobnie popełniasz. Szybko tylko nawiążę do tego, że sama mierzyłam się z tym, że nie mogłam zmienić swojej sylwetki, bo podejmowałam miliard prób tego, że już nigdy nie zjem, już nigdy nie zjem McDonalda, nie zjem loda, już nigdy nie zrobię tak czy inaczej. Zawsze będę trenowała regularnie i będę na diecie. Pamiętam jak dziś, jak byłam nastolatką i naprawdę miałam milion podejść do tego, żeby w końcu zredukować tkankę tłuszczową. Była to dla mnie mega trudna walka i pamiętam jak dziś, jak po tygodniu faktycznie rezygnowałam i nie czułam satysfakcji, bo chciałam mieć szybkie efekty. Natomiast głównym powodem, dlaczego nie masz właśnie efektów, jest to, że właśnie chcesz ten szybki efekt. Jak to ja czasem mówię na siłowni, jeżeli pracowałeś przez kilka lat na obecną sylwetkę, obecną sytuację, to nie możesz oczekiwać, że po miesiącu lub dwóch coś się zmieni, bo to jest fizycznie niemożliwe. Dlatego już na starcie musisz nastawić się na to, że to nie będzie hop-siup, że te efekty nie zdarzą się od razu. Najważniejsza jest ta konsekwencja i nawyk. Tak jak współpracuję sobie właśnie z niektórymi osobami, które mówią, że nienawidzą chodzić na siłownię albo bardzo by chciały zmiany i potrzebują kogoś, z kim się po prostu umówiły, to faktycznie tak jest, że po 3 miesiącach dopiero wchodzi nam nawyk i dopiero jesteśmy w stanie czasem trzymać tych dietetycznych założeń, więc przez pierwsze 90 dni tak trochę przyzwyczajamy się do tego funkcjonowania. Więc biorąc pod uwagę, że przez pierwsze 90 dni, czasem to są 2 miesiące, czasem półtora, ale ja sobie taki swój prywatny czas ustaliłam, że te 3 miesiące to jest czasem okres tego, że Ty w ogóle przyzwyczajasz się do tego procesu i w tym momencie ja zawsze mówię, aby nie oczekiwać wielkich zmian. U jednej osoby faktycznie, jeżeli wprowadzi od razu z dnia na dzień fajną dietę, która będzie mu służyć, wprowadzi aktywność fizyczną, po 4 tygodniach może już widzieć efekty. Natomiast u drugiej osoby to się nie wydarzy, ponieważ może Twoje ciało potrzebuje więcej czasu, może Twoje ciało mierzy się z jakimiś problemami metabolicznymi albo tarczycowymi, albo czymś innym.
Więc nie porównujmy się do innych, tylko po prostu obserwujmy swoje ciało, jak zachowuje się wchodząc właśnie w ten nowy proces. I dopiero wtedy, kiedy Ty zbudujesz ten nawyk i konsekwencje, będziesz w stanie utrzymać długoterminowo te działania. Pamiętam, jak dziś właśnie jak byłam nastolatką i rozpisałam sobie dokładnie w kalendarzu, że będę ćwiczyła codziennie i będę jadła regularnie. Pamiętam, że wtedy to była próba <laughs> numer milion i w końcu mi się udało, dlatego że podeszłam do tego systemu w sposób właśnie konsekwencji, a nie tego, że nigdy czegoś nie zrobię. Po prostu odhaczałam krótkie zadania na zasadzie zrobienia posiłku oraz krótkiej aktywności fizycznej, która była w domu, która była w warunkach bardzo prostych. Natomiast było to realizowane i odhaczane, więc siłą rzeczy zbudowałam nawyk. I w tym okresie, w którym budowałam ten nawyk, w ogóle nie skupiałam się na swoich efektach. Oczywiście patrzyłam w lustro, ale wiedziałam, że muszę robić to długo, aż w końcu to się uda. Więc większym wyzwaniem było dla mnie realizowanie tego celu, tych założeń, tych zadań, a nie po prostu patrzenie w lustro, czy już po 4 tygodniach widzę efekt wizualny. No i często tak jest i bardzo często zauważam właśnie taką sytuację, że ktoś przychodząc czy do trenera, czy na siłownię, po miesiącu rezygnuje. No bo jeżeli przez 4 tygodnie nie zbudujesz nawyku i Ty oczekujesz, że będziesz cały czas na wysokim high motywacji, no to zrezygnujesz, tak? Bo tak to nie wygląda. To nie wygląda tak, że motywacja będzie rozkręcona przez cały czas, bo właśnie konsekwencja i to przyzwyczajenie, i ten nawyk, i to, że jesteś już na nowej siłowni, już poznałeś tam ludzi, czujesz się tam swobodniej, czujesz tam fajny vibe, to to właśnie Cię przyciąga i to zatrzyma Cię w tej konsekwencji i w tym, że dojdziesz do swojego celu. Więc jeżeli skupisz się na tym okresie na zasadzie konsekwencji, a nie oczekiwania szybkich rezultatów, to wtedy zobaczysz te rezultaty, bo one mogą przyjść po prostu trochę później. Często też jak wprowadzamy nawyki żywieniowe albo nawyki związane z regeneracją, z dbaniem o rytm dobowy, z dbaniem o swoją homeostazę, o swoją psychikę itd., itd., to często samo wejście w ten proces to jest właśnie miesiąc, 2, 3. Więc jak możesz mieć już tak szybko efekty, jeżeli jeszcze nie wykonujesz tych założeń przynajmniej w 85% długoterminowo? Jako perfekcjonistka i osoba, która nie lubi porażek, zdecydowanie musiałam tutaj zawrzeć element zero-jedynkowości, z której się wyleczyłam. Ale kiedyś popełniałam ten błąd, bo właśnie ta zero-jedynkowość nie pozwalała mi wejść na odpowiednie żywienie, ani zbudowaniu relacji, dobrej relacji z jedzeniem. Jeżeli mówimy, że przechodzę na dietę, jeżeli mówimy, że ja już nie zjem lodów, chipsów, hamburgera, to stwarzamy w pewien sposób opór, sprawiamy presję, czujemy napięcie, czujemy, że wchodzimy w coś trudnego i niemożliwego. Sami tą perspektywą i tym wygłaszaniem w ten sposób słowa dieta już nigdy, zaczynam, koniec, robimy taki opór, że to będzie na pewno trudny proces. Jak można odmówić sobie pizzy, lodów do końca swojego życia? To jest niemożliwe. W pewnym momencie wydarzy się sytuacja, w której prawdopodobnie ją zjesz i ty w tym momencie nie powinieneś czuć presji, ani tego, że wszystko, co robiłeś wcześniej, jest przekreślone, bo zdecydowanie tak to nie wygląda. To właśnie gubi ludzi i ja sama kiedyś popełniałam ten błąd. Wchodziłam na dietę mówiąc, że już nigdy tego nie zjem, już nigdy nie zjem tego, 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 a miałam naprawdę swoje takie przekąski, które mam do dziś, których nie wyrzucę na zawsze, bo wiem, że to by sprawiło presję, opór i to, że rzuciłabym się na to pewnie zdwojoną siłą w przyszłości. Wchodziłam na te diety, które były bardzo ograniczające i nie potrafiłam na nich wytrzymać więcej niż 2 tygodnie, no bo zdecydowanie miałam mało energii, za mało kalorii i nie miałam posiłków czasem rekreacyjnych, które powodowały ten taki spokój i to takie poczucie, że nie jesteśmy na diecie, bo samo słowo w ogóle dieta jest owiane takim napięciem i takim poczuciem, że to jest nudne, niesmaczne, a przecież można być na różnych dietach, możemy być na diecie fast foodowej, to także jest dieta, tylko słabej po prostu jakości, więc nazwijmy to zmiana nawyków żywieniowych i po prostu styl odżywiania. Tak będzie zdecydowanie prościej Ci utrzymać te efekty długoterminowo, bo po prostu zamiast mówiąc wchodzę na dietę, to powiesz zaczynam budować relacje z jedzeniem i zaczynam poznawać, co mi służy. Więc jeżeli zjesz coś, co jest na zakazanej liście, ale będzie to w bardzo małym procencie w skali miesiąca, to nie przekreśla to Twoich wszystkich poprzednich zadań, które wykonałeś, wszystkich dobrych posiłków, wszystkich treningów i cardio i wszystkiego innego, co robisz, żeby dbać o swoje zdrowie, ponieważ ta jedna rzecz nie przekreśla takiej długiej listy dobrych zachowań. Ja jestem zwolenniczką głoszenia takiej zasady 80/20 i na pewno się z tym spotkaliście, bo bardzo wiele osób o tym mówi i to jest naprawdę spoko pomysł. Też zalecam moim podopiecznym właśnie takie podejście, żeby starać się trzymać wszystkie zdrowe założenia w 80 lub nawet 85% w skali miesiąca. Te 20 i 15% to będą rekreacyjne sytuacje i pozwolenie sobie właśnie na coś spoza planu Twojego żywieniowego, swojego stylu odżywiania.
Abyś czuł spokój i abyś czuł, że nie jesteś na diecie, tylko właśnie jesteś na żywieniu, które Ci służy. Natomiast zawsze mówię, żeby robić to stricte indywidualnie, ponieważ są osoby, które naprawdę potrafią się trzymać w 90-95%. Zostawmy ten taki margines błędu, który jest zdrowy czasami. I one nie chcą trzymać 80 na 20, one są w stanie robić prawie 100% i im to służy, one się czują dobrze i nie potrzebują tych rekreacyjnych przekąsek, nie potrzebują tego marginesu błędu, więc to też jest okej. Także bądźmy ze sobą w zgodzie i podejdźmy do tego tak, jak nam to służy. No i właśnie nauka odżywiania i budowania relacji z jedzeniem to jest poznanie siebie. Przez to, że wchodzisz w ten proces, dajesz sobie te 3 miesiące, o których mówiłam wcześniej, właśnie też między innymi na to budowanie relacji z jedzeniem. W tym momencie nie oczekujesz efektów, a budujesz fundamenty. I to jest rzecz, którą robią osoby, które widzą efekty, nie mają później efektu jojo i wchodzą w ten proces w taki zdrowy sposób, zmieniając swoją sylwetkę poprzez budowanie silnych fundamentów i nie skupienia się właśnie na szybkich efektach. Żywienie nie jest idealne, treningi nie są idealne, ale po prostu mają być wykonane dobrze, wykonane lub po prostu odbyte. Każdy dzień jest inny, będziemy się czuć inaczej, ale ważna jest ta konsekwencja, aby budować nawyk. Więc jeżeli chodzisz na siłownię 2 razy w tygodniu, no to zbudujesz nawyk mniej więcej właśnie po tych 2 miesiącach. I faktycznie widzę z perspektywy swojej, obserwując innych, że tak właśnie jest. Idąc tym tropem poprzez danie sobie 3 miesięcy na zbudowanie nawyk, konsekwencje i nieoczekiwanie dobrych efektów, poprzez budowanie właśnie relacji z jedzeniem i nie bycie zero-jedynkowym, tylko świadomym tego, że zmieniasz po prostu nawyki żywieniowe, idziemy do kolejnego bardzo ważnego kroku, a mianowicie umiejętności robienia zakupów, czyli nie zwracanie uwagi na to, co wkładasz do koszyka. Bardzo często chodząc po sklepie obserwuję innych, co wkładają do koszyków. Jestem po prostu zawsze ciekawa i lubię to obserwować z taką dozą obiektywizmu, ale zawsze wyciągam sobie z tego jakieś wnioski. Natomiast jak rozmawiam sobie z osobami, z którymi współpracuję i pytam ich, czy ty wiesz, co wkładasz do koszyka, czy ty wiesz, gdzie jest białko, tłuszcz, węglowodany, błonnik i tak dalej, i tak dalej, to często słyszę słowo nie. Więc kolejnym krokiem, który może być właśnie wykonywany w tych pierwszych 3 miesiącach, może być nauka czytania etykiet i budowania świadomości zakupowej, że tak powiem. Jesteś w sklepie, odwracasz produkt i czytasz, co tam jest. Więc nauczmy się tej etykiety, nauczmy się to interpretować, nauczmy się zwracać uwagę na ilość cukru w produkcie, nauczmy się patrzeć, jaki produkt ma białko, jaki produkt ma dobre tłuszcze, jaki produkt ma węglowodany o niskim indeksie glikemicznym. To zdecydowanie nie jest oczywiste i jeżeli nie słuchamy takich właśnie kanałów, nie słuchamy osób, które są w tej branży, to możemy naprawdę nie wiedzieć, co jemy. Więc w tym momencie właśnie staniesz się panem <laughs> swojego odżywiania i przejmiesz kontrolę nad tą lodówką, bo będziesz wiedział, co w niej jest. I tym sposobem idziemy do nauki odżywiania, które będzie pomagało w budowaniu sylwetki poprzez nawet niekoniecznie liczenie kalorii. Kwestię liczenia kalorii zostawiam na inny odcinek. Ale myślę, że jest to fajna podstawa, bo jeżeli zaczynasz, to liczenie kalorii może być dla Ciebie trudne i frustrujące, więc jeżeli podejdziemy od innych stron do tego procesu, czyli właśnie świadomego odżywiania i rozumienia, co znajdziesz w produkcie, okaże się, że później wejście na liczenie kalorii będzie dla Ciebie zdecydowanie prostsze. No i właśnie jeżeli zbudujesz sobie taką umiejętność rozróżniania tego, co, gdzie i ile ma, to będziesz umiał oszacować mniej więcej ilość kalorii, którą zjadasz, ale nadal nie będę tutaj opowiadać o liczeniu kalorii. Tylko chciałam przypomnieć Ci o tym, że przekąski, które są niby nieistotne, mogą naprawdę mieć dużo kalorii i tym sposobem nie będziesz w deficycie kalorycznym, więc nie będziesz widzieć tych efektów. Moim przykładem są orzechy i ziemniaki. Jeżeli nałożysz sobie cały talerz ziemniaków i masz tam mniej więcej 300 gramów, no to prawdopodobnie około 250 kalorii. Natomiast jeżeli weźmiesz dużą garść orzechów, którą po prostu podjadłeś między posiłkami, tam też możesz mieć około 250-300 kalorii. No i odpowiedz sobie, czym się bardziej najesz. I jak taka garść orzechów może być zgubna. Więc to są właśnie takie małe rzeczy nieistotne, które naprawdę są bardzo istotne i powodują, że Ty nie jesteś w tym deficycie, ponieważ podjadasz jakąś małą rzecz, ale ona ma bardzo dużą kaloryczność. Tak jest też z kawami latte, cappuccino. Jeżeli robisz sobie kawę, która ma minimalną ilość mleka, możemy powiedzieć, że jest ok i prawdopodobnie nie przekroczysz swojego zapotrzebowania. Natomiast jeżeli robisz sobie kawę, która ma 200 ml mleka i tylko kapkę kawki, no to możemy powiedzieć, że w tej kawie już mamy kalorie, więc ona może posiadać nawet 200-250 kalorii, w zależności od tego, czy dolejesz sobie tam jakiś syropek, czy nie, więc już też musisz to dołożyć do swojego zapotrzebowania i tym sposobem nie będziesz na deficycie. Takich przekąsek jest dużo, także idąc krok po kroku i tym torem, który właśnie przedstawiłam w tym filmiku, czyli budowaniu konsekwencji, wchodzeniu na naukę odżywiania i rozumieniu tego, co zjadasz i wkładasz do koszyka, tym samym sposobem będziesz potem wiedział mniej więcej, ile kalorii ma dana przekąska, która kiedyś była dla Ciebie naturalna i będziesz miał takie wow. I ostatnim elementem, który bardzo często gubi niektóre osoby, to jest trzymanie się do piątku na 100% i Popłynięcie całkowicie w weekend. Z myślą oczywiście 80 na 20. Tylko że nie o to w tym wszystkim chodzi, bo jeżeli będziesz trzymać 100% do piątku, a potem będziesz zjadać 3 razy więcej, to nie będziesz w takim stałym procesie i Twoje ciało nie będzie miało możliwości się w ogóle rozkręcenia. Będzie na deficycie do piątku, a później będzie jadło 3 razy więcej. Będzie jadło, Ty będziesz się karmić. Ale jeżeli zjadasz do piątku 1800 kalorii, a sobotę i niedzielę około 4000, potem znowu wchodząc w poniedziałek, w którym masz 1800, to te ciało, jeżeli przez 4 tygodnie będziesz tak funkcjonował, nie będzie miało możliwości w ogóle rozkręcenia się, nie będzie miało w ogóle możliwości bycia w tym deficycie, tak? Więc jeżeli mówimy o przekąskach i tych 20-15% rekreacyjności, mówimy na przykład o jednym innym posiłku w planie żywieniowym, w swoim odżywianiu lub na przykład niedzielnym obiedzie na mieście. Mówimy też o tym, że możesz zjeść zupełnie inne śniadanie niż zawsze, ale potem obiad i kolacja znowu są takie, aby Ci służyły. Więc budząc się w sobotę, ustal, że będziesz się dobrze odżywiać i po prostu odmów sobie standardowej kolacji na rzecz kolacji ze znajomymi albo jakiejś wspólnej pizzy z fajnymi dodatkami. I to będzie po prostu te Twoje kilka procent rekreacyjności, a nie to, że jesteś od rana do wieczora na bardzo dużych kaloriach, jesz cały czas, nie dajesz przerwy, a potem w niedzielę robisz to samo, ale w poniedziałek zażynasz się na 100% i myślisz, że będziesz miał efekty. No takim sposobem tego nie osiągniesz. W tym filmie poruszyłam 5 dosyć często popełnianych błędów, jeżeli chodzi o sam start, wejście do procesu zmiany swojej sylwetki. Pamiętaj o tym, że to jest dopiero początek, że przed Tobą długa droga, ale moją szóstą radą jest to, abyś po prostu zmienił swój styl życia na zawsze. Więc ten proces wejścia w to da Ci solidny fundament, aby potem już było po prostu prosto, bo będziesz lubił ten styl, będziesz lubił to jedzenie, będziesz lubił tą aktywność i to będzie dla Ciebie proste. Jeżeli nie znałeś tych rad lub może znałeś i już wcieliłeś się w życie, skomentuj ten filmik i będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz ten kanał, prześlesz znajomym oraz wpadniesz na mojego Instagrama, na którym także dużo się dzieje. Dziękuję Ci za obecność i życzę Ci powodzenia i miłego dnia lub wieczoru. Cześć!